Ale MAILINH jest piękna, widzowie. To ona naprawdę? Nie, to na pewno ona. To też. Ja pierdolę, co jest, widzowie? No to streamerka, ona na Twitch TV streamuje. Partnerka Twitcha. Chyba, nie, już chyba nie. Po epizodzie facebookowym straciła Biblet Hump. Wiecie, co to jest? To jest osłonka na obiektyw. Dobra, okej. Pójdźmy na kompromis. Przypatrzcie się ostatni raz. Kurwa, żebyście zapamiętali, jak wygląda. Lewy profil.
Pozdro dla ciebie, Marcin i Discorda PogChamp.
Prawy. Na prosto. Co byście jeszcze chcieli? Żebym pokazał pazur? No i tyle. Zatrzymajcie się. Widzimy się, jak mi się chce włączyć kamerkę.
No co ten kasztan odpierdala?
Dziękuję, Kubusiek. Czy myślę o przyszłości? Czy będę całe życie w Ligę Legend grał? No właśnie, ja tylko myślę o przyszłości. Mi się nie chce grać w tę ligę.
Podejdziesz tu?
No ale ja mam zero życia generalnie. Ale na jeden tasaczek starszy. O dobra, to wyjebane.
No. Okej. No ja ci nie pomogę, przykro mi. Pierdalam stąd.
Box.
Chociaż kata jest, no.
O, S.
<laughs> Okej.
<laughs>
Nie no to okej wyszło.
O, tuż tureta nawet nie ma.
Bez flasha Diana. Chyba bez flasha. Ja solo do was wejdę.
Nie, ta Diana jest tak tanki. Tu ktoś jest. O kurwa, aż tak? Nie walcz, Katarinko.
No kurwa.
Waszą krew spijam, oblizując się przy tym. Wiem, wiem, mam mózg poryty. Ja pierdolę. Dobra, zon nie ma, to pół biedy. No ale Rudolf O, Rudolf!
Ja pierdolę, co jest ty?
Co jest z tym Rudolfem? Nie no, fail fiszek.
No to jest.
Czy uważasz Lukiego za swojego najlepszego kolegę?
Dobra. A, dobra, okej. Cały czas Amerykę.
Nie mam tak chyba. Żebym tak podzielał. Uważam, że to strasznie wiążące, widzowie. I nawet wręcz powiedziałbym niebezpieczne. Ja pamiętam, w podstawówce miałem takiego kolegę, który jak się zaczął bawić z innymi kolegami, to mi się przykro zrobiło. A miałem tylko jego. Bible Klub.
Elder, nie? Chodź, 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 chodź.
No, to będziemy musieli. Szkoda, że ja sobie creepy zabrał, ale trudno.
Nie wiem, sterak, kurwa.
Co jest, kurwa?
O. Jak ty... Co?
<laughs>
Ale to z jednego boksa by się wykurwił?
No, Eldera mieliśmy, więc możliwe to jest całkiem.
No ja... Ale do całego HP?
<laughs> No, możliwe. Nie, trzeba zobaczyć na powtórce. Udało się. Zwycięstwo, widzowie.
No to co? Stop.
Proste. Jednak jest moc. 5 sekund. Który box go zabił? Ten, że niby? No tylko tego ma blisko. Ale idzie. <laughs> Ja pierdolę. Będzie mu przykro było. <laughs>